Cześć, witam Was w ósmym odcinku poświęconym mikrokontrolerom PIC, a konkretnie 12F675 albo 629, to wszystko możecie dowiedzieć się z filmów wcześniejszych. Zbliżamy się małymi krokami, a w zasadzie to może już nawet dużymi do tego, aby uruchomić naszą kostkę do gry w trybie losowym i później wykonać jej cały projekt, żeby to fajnie nam działało, żebyśmy mieli fajną zabawkę. No i słuchajcie, postępujemy tak dokładnie, jak tu już jest wszystko w tym pliku, ale dzisiaj skupimy się na tym, żeby pokazać Wam, jak losuje się wśród czterech diod na razie, a następny odcinek dziewiąty będzie już programował samą kostkę, w zasadzie program będzie zrobiony, będziemy raczej schematycznie ją dopracowywać. A tutaj przygotowałem, jak widzicie na naszym stole, taki projekcik, trochę już są zmienione, są cztery diody, nie dwie. Jest przycisk, o którym mowa była w odcinku siódmym. Są cztery rezystory 1-kiloomowe, to też była mowa w którymś z odcinków po drodze. Oczywiście programator PIC 3 podłączony. No i mamy cztery czerwone diody. Jeżeli wcisnę guzik, to w trybie zapalają się same. Jeszcze raz wcisnę. Diody same mrugają 4. Można byłoby ich zapiąć tutaj w kółko więcej, zrobić taki driver, specjalny układ scalony albo tranzystory, żeby zasilić je mocniejszym prądem. Gdybyśmy ustawili ich na przykład 100 w kółku, to one by tak krążyły cały czas i to już tylko na takim małym mikrokontrolerku plus parę tranzystorów można byłoby to uruchomić. Zobaczcie jeszcze raz, a jak przytrzymam dłużej, to będzie cały czas, będą sobie tak krążyć. Oczywiście to wszystko jest łatwe do obsługi, jak obejrzycie moje odcinki, natomiast zobaczcie program. Ważne jest, żeby ustawić, to już było mówione przecież przy rejestrach i przy bitach konfiguracyjnych, zegar na wewnętrzny intrycjo i wszystkie inne bity konfiguracyjne wyłączone są, a jednym z ważniejszych momentów to jest to, żeby wyłączyć ten bit MCLRE, ponieważ gdy on jest włączony, ja Wam to pokażę, włączyłem, kompiluję program i zobaczcie, mimo tego, że przycisk jest na GPIO2, czyli na tym ostatnim pinie tutaj, czyli piątym, niestety po wciśnięciu coś tam mrugnie, coś tam się zadzieje, ale nie chce nam działać nasz ślaczek. Nie wiem, czym to jest spowodowane do końca, nie udało mi się tego ustalić, czy to jest tym, że jest wadliwy procesor, czy po prostu ten bit konfiguracyjny MCLR musi być wyłączony. W każdym razie nie przeszkadza w ogóle, żebyśmy go wyłączyli w naszym projekcie, ponieważ on służy do tego, żeby można było resetować kontroler bez wyciągania, odpinania zasilania, więc to nie jest ważne dla naszego projektu, ani dla większości projektów, tylko czasami jest to nam potrzebne. Wyłączamy go, kompiluję i już wszystko działa poprawnie.
Czyli to ustawienie bitów było wcześniej omówione, może troszkę inaczej zachowałem się przy MCLRE, ale teraz macie to już dokończone. Dalej, mamy tu ustawiony częstotliwość oscylatora, która potrzebna jest do funkcji, a w zasadzie do makra delay, to też było tłumaczone przy delay MS. I teraz najważniejsze, to zobaczcie, jak są ustawione rejestry ANSEL. Tak jak tu widzicie, wszystkie są wyzerowane, co oznacza, że wyłączone są wejścia analogowe. TCO, czyli kierunkowy, oznacza, że wszystkie zera to są wyjścia digital, cyfrowe, a jedno mamy wejście, bo właśnie na GPIO2 mamy swój przycisk, to było omówione we wcześniejszych filmach. CMCON to jest komparator, to też erratę nawet nakręciłem, ponieważ pomyliłem się we wcześniejszych filmach i tu te trzy jedynki oznaczają, że komparator jest wyłączony, więc nie będzie nam przeszkadzał w naszych sygnałach diodowych. GPIO to są bity, które ustawiłem wszystkie na zera początkowo, żeby był stan ustalony. Tak jakbyśmy zmienną wyzerowywali, tak tu ustawiłem wszystkie na zero, żeby ich stan był zgaszony. Option Reg Bits NGPPU, tutaj włączyliśmy rezystory podciągające, a w zasadzie jeden, ponieważ rezystor podciągający włączony jest dopiero jeżeli cyfrowe wejście jest ustawione w TRISIO i wszystko tu się zgadza. No i teraz sedno sprawy. Przy omawianiu przycisku była tam troszeczkę inna konfiguracja, ale ta wydaje się być lepszą. Przemyślałem to, dopracowałem, ponieważ na początku sprawdzamy, czy przycisk jest wciśnięty, to znaczy, że podajemy stan 0. Spójrzcie, 0, bo z niebieskiej szyny, czyli z 0 podawane jest na przycisk i dopiero na GPIO2. Więc sprawdziliśmy to, robimy małego delaya na 30 milisekund, żeby styki się ustabilizowały. Następnie w pętli while odpalamy nasze diody, dlatego one sobie chodzą tak ładnie i świecą. I to tylko wtedy, kiedy GPIO jest uruchomiony, czyli wciśnięty. Jeżeli raz go wciśniemy i puścimy, to zapali się pierwsza dioda na pół sekundy, zgaśnie, druga dioda na pół sekundy, zgaśnie, trzecia dioda na pół sekundy, zgaśnie, czwarta dioda na pół sekundy, zgaśnie i zobaczcie, wciskam i koniec. Zgasły wszystkie, więc pętla się zakończyła, wyzerowało się. Ale jeżeli trzymam, to ta pętla while obraca się wielokrotnie i ona się świeci. To nie jest potrzebne do naszego wyświetlania losowego, ale potrzebne jest, żeby to wiedzieć, żeby jeszcze jedną kombinację poznać, jak sprawdzić styki i je ustabilizować, następnie jak w pętli działać, bo za chwilę będziemy dalej w tej pętli budować działania losowe. No dobrze, moi drodzy, więc przystępujemy do tego, żeby użyć funkcji rand. I już wszystko jest zaprogramowane, już Wam tłumaczę, o co chodzi, ale dodałem też komentarze, żeby było wiadomo, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, po pierwsze musimy wprowadzić nową zmienną, to jest zmienna losowa, oznaczona jako int, bo przecież wiemy, że będą to tylko i wyłącznie liczby od 1 do 4, bo mamy 4 diody.
Następnie wprowadzamy funkcję srand i tutaj jest od jedyneczki taki wskaźnik. On nie ma tutaj większego znaczenia, można dać 1000, można dać 1, można dać 50. Chodzi o to, że tą funkcją srand inicjujemy tą funkcję rand, czyli już funkcję pseudolosową, która wprowadzi nam pseudolosowe wyniki do naszego losowania. No i tak, wciskamy guzik, ustabilizowanie styków, losowanie, to jest reguła losowania. Jedna z czterech zaczynająca się od 1, czyli gdybyśmy dali tutaj dwójkę, to byłoby 2, 3, 4, ale my mamy 1, 2, 3, 4. Takie mają losować się liczby. Switch działa jak if, tylko w prostszy sposób. Dla nas to jest korzystniej, ponieważ mamy tutaj czytelniej zrobione. Możemy sobie dodawać jeszcze te cyfry. Taka konstrukcja case. Zapalamy, jeżeli oczywiście jest 1, to zapalamy zerowy GPIO i przerywamy wykonanie tego switcha, ale jeżeli jest 2, to jedynka i tak dalej, i tak dalej, aż do czwórki. Następnie robimy małą zwłokę 500 milisekund i zerujemy wszystko, żeby nam zgasło. No tak, żeby było widać, że to działa po prostu na dzisiaj. Tutaj można poeksperymentować sobie z czasem, jak zawsze przy delayu może być dłuższy, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby działała nam funkcja i żeby diody zapalały się losowo po naciśnięciu, losowo, pseudolosowo na teraz, po naciśnięciu guziczka. Zobaczcie, klikam sobie i losowo zapalają się co niektóre. O, wszystkie już się praktycznie zapaliły, niektóre się powtarzają co jakiś czas, ale to jest normalne, przy czterech liczbach to ta gęstość losowania jest bardzo duża i musimy być cierpliwi. No, tak będzie też działała nasza kostka. Klikamy sobie, ale coś innego tu jest niebezpieczne. Ktoś mógłby na tym etapie zostawić ten program i to już by działało, podłączyć diody pod kostkę, ale zobaczcie, co się dzieje, kiedy ja wyzeruję go, czyli odłączam go od napięcia, podłączam z powrotem i zapamiętajcie sekwencję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i 7. I zobaczcie, ponownie wyłączam prąd i podłączam. I co się wyprawia? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Ta sama sekwencja się pojawia. Czym to jest spowodowane? Działa to tak dlatego, że funkcja srand, która inicjuje funkcję rand, ma tutaj stałą. Jest to jedynka co prawda, ale gdybyśmy zmienili to na inną liczbę, na przykład na 20 czy 15, to ta sekwencja byłaby inna zapalenia się po kolei od włączenia naszej kosteczki, ale byłaby za każdym włączeniem prądu taka sama. I tu jest problem taki, że trzeba w to miejsce wsadzić coś, co będzie inicjowało ją, tą funkcję, za każdym razem inną zmienną. Czyli jeżeli włączymy kostkę do prądu, to tutaj musi się zrobić coś takiego, co będzie inaczej zainicjowane.
Ale żeby to działało lepiej jeszcze, to powinniśmy, i sprawdzimy, czy tak będzie działać, wrzucić tą funkcję w pętlę. Czy za każdym przebiegiem, jeżeli będzie tu zmienna jakaś, zastanowimy się, co tutaj trzeba dać. Tutaj funkcja srand się zainicjuje i dla funkcji rand zostanie wrzucony inny pseudolosowy ciąg niż był poprzednio, przez co nigdy praktycznie nie powtórzą nam się, no bardzo małe prawdopodobieństwo, żeby ktoś zgadł to, jakiś geniusz matematyczny chyba tylko, żeby zgadł, jaki ciąg w danym momencie jest podstawiony. I zobaczmy, co teraz, jak to działa i wytłumaczę Wam, dlaczego tak źle. Pamiętacie, po zainicjowaniu, czyli włączeniu prądu i zainicjowaniu funkcji srand i później losowaniu rand, która się pierwsza dioda zapalała? Ta, prawda? I teraz jak w pętli w środku jest funkcja srand tutaj, to zobaczcie, co się dzieje. Wciskam guzik i za każdym razem <laughs> zapala się ta sama dioda. Nic się już więcej nie wylosuje. Dlaczego? Dlatego, że po naciśnięciu guzika wykona się nam wszystko, co ma się wykonać i pętla while przekręca się jeszcze raz i ponownie inicjuje się srand przez jedynkę. Jeżeli zmienimy to, jeszcze raz powtarzam, na zmienną, niezależną, która będzie w czasie zmieniała się non-stop, z jakiegoś powodu będą się tutaj zmieniały ta stała nie będzie stałą, tylko zmieniającą się zmienną, to wtedy ten rand będzie zainicjowany innym ciągiem i będzie to bardzo losowe. Więc do tego będziemy dążyć. Już wszystko jest ustawione. Spójrzcie tutaj na żółto. Zakreślone są 3 bity rejestru T1CON, TMR1CS, T1CKPS. To w zasadzie są dwa bity pod jednym wpisem się kryją. I TMR1 ON. Już skaczemy do Timer Module with Gate Control, czyli w ustawieniach timera 1. Timer 1 jest to, tak jak jest tutaj napisane, 16-bitowy timer licznik. Może być ustawiony w zasadzie jako timer, czy odmierzający jakiś czas, czas cykli naszego kontrolera, lub jako licznik. My ustawiamy go właśnie jako licznik. To są takie rejestry, które go obsługują. Odczytywalny, zapisywalny, może być wewnętrzny zegar lub zewnętrzny, synchronizowany, może generować przerwania po przekroczeniu pewnego limitu, czyli całego <laughs> wypełnienia licznika tak naprawdę, ale nie to nas najbardziej obchodzi. Obchodzi nas sam rejestr i gdzie on jest. Tutaj jest wytłumaczone, jak działa timer w cyklu zegarowym, ale to naprawdę nie teraz jest potrzebne. No i mamy T1 CON, czyli Timer 1 Control Register i my ustawiliśmy bity TMR1CS, T1CKPS i TMR1 ON. ON, CS, i CKPS. Tylko CKPS składa się z dwóch, zobaczcie, 0 i 1, ale zapisywany jest jako jedna wartość. I zaraz Wam zresztą wytłumaczę, jak to wygląda. Oczywiście sięgamy do opisu poniżej i po pierwsze zacznijmy od końca, czyli TMR1 on. Można się spodziewać, że będzie włączał timer. Zobaczcie, prosta sprawa. Enables lub stops timer 1, czyli już wiemy, że musimy go włączyć. Włączamy go na końcu, a nie na samym początku, zaraz po konfiguracji. Teraz mamy TMR1CS i to jest clock source, czyli źródło. Tak jak mówiłem wcześniej przy rejestrach oraz bitach, one coś znaczą. TMR1 wiadomo, co znaczy, ACS to Timer Clock Source Select Bits. No i co tutaj musimy ustawić? Możemy z external clock, czyli zewnętrzny sygnał zegarowy podajemy na T1 OSO i T1 CKI pin, czyli już na naszym kontrolerku gdzieś tam nie będę już przytaczał i szukał jego obudowy i pokazywał Wam, po prostu jest z zewnątrz podany zegar, albo internal clock, czyli nasza częstotliwość dzielona przez 4. No i ustawiamy 0, CS jest 0, źródło zegara wewnętrzny oscylator, tutaj tak to opisałem. Tutaj mamy dalej prescaler, o co tu chodzi? Zerowy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty bit są ustawione też na 0. No i widzicie, to są te bity T1 CKP PS i ten drugi 0, czyli mamy jedynkę, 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 0, 0, 1, 0, 0 i możemy sobie ustawić prescaler, jego wartość. Prescaler jest to taki dzielnik częstotliwości. Jeżeli pewne operacje na danym rejestrze, bicie, czy też na danym urządzeniu zewnętrznym, wejściu analogowym byłyby zbyt szybko obsługiwane przez nasz wewnętrzny zegar, możemy sobie tą częstotliwość zegara wewnętrznego podzielić, na przykład w tym przypadku, jeżeli chodzi o timer 1, aż do 8 i nasz podział jest żaden, ponieważ 0 i 0 tutaj daje <laughs> 0 dziesiętne, więc mamy 1 do 1 prescaler value i właśnie jest tak napisane, prescaler 1 do 1. No i włączyliśmy, to już mówiłem na samym początku, TMR1 0 on. Należy jeszcze zainicjować TMR1 zerem, to znaczy ustawić cały wynik naszego timera, bo to jest właśnie wynik timera, z tego rejestru go odczytujemy, który tak naprawdę dla języka C i tego oprogramowania to jest TMR1, ale w samym kontrolerze składa się z dwóch rejestrów, lewego i prawego, ale już nie będę tutaj wnikał, ponieważ gdybyście <laughs> programowali w assemblerze, to musielibyście to wiedzieć, ale w C nam pozwala po prostu zapamiętać, że timer 1 równa się 0. Ta zmienna losowa już była wcześniej i wchodzimy już do pętli, do programu. Oczywiście wciskamy guzik, czekamy, aż styki nam się ustabilizują i bomba srand zainicjowany jest tą liczbą TMR1. Od czasu, jak podaliśmy prąd, czyli uruchomiliśmy nasz mikrokontroler i nasz program zaczął działać, to w tej pętli z jedyneczką on cały czas się kręci. To nie jest tak, że on czeka, aż my wciśniemy GPIO2. Nie. Już w tym momencie z prędkością 4 MHz Cały nasz program zasuwa, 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 kręci się, kręci i ten licznik, począwszy od zera, nabija się ten TMR1 w 16-bitowej konfiguracji. Jak się przepełni, to zaczyna od zera. I nie wiemy nigdy, ponieważ ludzki <laughs> człowiek po prostu ma pewną zwłokę czasową, zastanawia się, coś robi, więc nigdy nie wiemy, jaki czas upłynął od tego, kiedy ten licznik został zainicjowany i nie wiemy, jaka tutaj wystąpi wartość. Oczywiście można byłoby ją odczytać przy jakiejś tam okazji, ale nam nie jest to potrzebne. My po prostu musimy jakąś różną wartość tu co jakiś czas wkładać i po naciśnięciu przycisku na GPIO2 nagle nam srand się inicjuje na przykład 3521 taką wartością, wylosowuje się liczba, dopasowuje się tutaj, zapala się odpowiednia dioda. Jeżeli następny gracz, czy po prostu nawet ja, będąc tutaj i próbując wciskać równomiernie, pamiętajcie, że procesor działa z częstotliwością 4 MHz, 4 miliony razy na sekundę, więc nie jestem w stanie trafić nigdy w to samo, to nasz timer zmieni swoją wartość i znowu liczba losowa będzie inna. Sprawdźmy, jak to działa już w praktyce. Naciskam guzik. 1, 4, 3, 2 było, prawda? Odłączam prąd, przyłączam go i nigdy nie jestem w stanie w tym samym czasie znowu nacisnąć guzika. Ale zapaliła się jedynka, ale już nie dwójka i trójka. To był czysty przypadek. Pamiętajcie, że są tylko 4. Widzicie, już 3 razy się zapaliła jedynka, 4 razy. To naprawdę jest losowość. Po prostu naciskamy, ktoś inny naciska, znowu ktoś inny naciska i nigdy ten czas nie będzie super równy. Natomiast trzymając guzik w taki sposób, on będzie równy oczywiście, bo w tym momencie kontroler sam kontroluje ten czas wykonywania tej sekwencji losowej. Ale jeżeli już tylko na chwilę puszczę, to wszystko się zmieni, bo timer umieszczony jest za wciśnięciem guzika, a while kręci się cały czas. Powtarzam jak mantrę, ale losowość w tym momencie jest duża. Co więcej, zapytałem się czatu Binga, bo uważam, że on jest troszkę bardziej precyzyjny i lepiej wyszukuje niż ChatGPT, i zadałem takie pytanie. Jeśli ludzie, którzy grają w grę planszową, będą naciskać guzik i przemieszczać się o tyle pól zależnie od zapalonej diody, to czy losowość jest wystarczająca? Oczywiście wcześniej zadałem jeszcze temat tego programu i wrzuciłem mu ten program cały, który tutaj mamy do analizy. I jak mi odpowiedział? Tak, w przypadku gry planszowej, w której gracze naciskają przycisk, aby wylosować liczbę pól do przesunięcia, losowość generowana przez ten program powinna być wystarczająca. W takim przypadku gracze zwykle naciskają przycisk w nieregularnych odstępach czasu, co powoduje, że sekwencja liczb losowych jest bardziej losowa. Ponadto dla większości gier planszowych nie jest wymagana bardzo wysoka jakość sekwencji liczb losowych, więc stopień losowości zapewniany przez ten program powinien być wystarczający. Moi drodzy, no jeżeli sztuczna inteligencja mówi, że nasz program jest wystarczający, to zostawimy tak, jak jest w tej chwili.
I już w następnym filmie, to jest dziewiątym, będziemy tutaj wkładać konkretne wartości od 1 do 6, kostki do gry. Ustawimy diody w postaci kostki do gry i pokażę Wam też schemat tej kostki, jak będzie wyglądał, a później zaczniemy wytrawiać płytki i już budować kostkę w różnych opakowaniach. Ja użyję drukarki 3D, ale Wy możecie to po prostu wsadzić w pudełko.